Co się stało? Eksplozja wstrząsnęła budynkiem. Nie trudno było się domyślić, dlaczego. Na razie zabarykadowałem się w tym pokoju. Nie ma zbytniej nadziei, że to przeżyję. Mój czas się kończy, niezależnie od tego. To samo dla wszystkich innych, jak sądzę. Zadziałało. Wydaje się, że próbka K zadziałała. Musiałem przeżyć przy okazji. To ciało nie potrzebuje już ubrań ani masek gazowych. Prawie popełniłem błąd. Nawet jeśli wyglądam jak oni, wciąż mam ludzką naturę. Nic się nie zmieniło. Jedyną zmianą, jakiej pragnę, jest zmiana na lepsze.